Ja zaczynam swoim kopnięciem frontalnym, to co było, czyli tupię już bez zwodów, tylko wsunięcie się. Wchodzę frontalnie. Hop. Staję w pozycji. Oczywiście pracujemy na założeniu. Przeciwnik odbił się od liny, od narożnika, od czegokolwiek i wchodzi na mnie. Bum. Stopuję go. Czyli dwa frontalne. Atak, obrona. Ok? Jeszcze raz. Stoimy w pozycji. Cofnij się troszkę. Ja wchodzę. Hop. On wchodzi. Hop. I teraz patrzcie. Od tylnej ręki, tak jak stoicie, od tylnej ręki bijemy akcję trzech ciosów. Raz, dwa, trzy. Kończymy przednią nogą. Rozumiecie mnie do tej pory? Tak. Dwa fronty. W ataku, w obronie. Noga spada. Akcja trzech ciosów. Raz, dwa, trzy. I kończymy przednią nóżką. Na razie tyle.